Witam w moim skromnym warsztaciku. Dzisiaj spróbujemy sobie naprawić taki pakiecik od Milwaukee. To już wcześniej zostały ogniwa usunięte, to kolega mi to przyniósł. I zobaczymy, czy uda nam się to zrobić. Ogniwa zostały przetestowane. Dostałem ich jedenaście. I tutaj jest jedno, które odrzucę, które ma najmniejszą pojemność. dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt. To odrzucimy, a resztę użyjemy. Tutaj widzimy, zaznaczony jest główny minus. I też mamy blaszki, które tylko tutaj przyjdą. I tu będzie główny plus. Tutaj mamy zabezpieczenie termiczne. I co my tu będziemy chcieli zrobić? To jeszcze skończmy to. I o co nam tutaj będzie chodziło? Chodzi o to, żeby blaszki przygrzać tu i tu, tu i tu, tu i tu, tu i tu. No i tutaj taką jedną z góry na dół. Przynajmniej z tej strony. Ale nie chcemy najpierw zgrzewać do ogniw, później będzie ciężko tą blaszkę przygrzać, będzie trzeba coś podkładać. Dlatego spróbujemy sobie najpierw przygrzać te blaszki do tej blaszki, a dopiero później do ogniw. Zobaczymy, jak to się uda. Tu widzę, coś było już zgrzewane. Spróbujemy to oderwać. Usunę te ogniwa, żeby jakiegoś zwarcia nie zrobić. Więc te blaszki są czymś tutaj ubrudzone. Będę musiał je troszkę podczyścić. Dobra, już to jakoś to wygląda. No to przymierzmy jeszcze raz. I zmierzmy sobie, jakie tutaj są zastosowane blaszki.
No tak, że one są nierówne. Ale mi się wydaje na pewno nie zero piętnaście, a bardziej zero dwa. I to weźmy sobie takie zero dwa. Powiedzmy, że takiej długości. No i trzeba wymyśleć, jak to teraz przygrzać, żeby było dobrze. Więc myślę tak. Zaznaczymy sobie jakoś tak. Powiedzmy, że tu blaszka ma dochodzić dotąd. I sprawdźmy wstępnie, czy to będzie tak dobrze. Czyli jakoś tak. Widać tu coś? Coś tam widać. Odpalmy zgrzewarę. Zgrzewarka to jest K-Weld. W innych moich filmikach możecie zrobić, jak zbudować pakiet, jak działa zgrzewarka. To zero dwa to ustawimy sobie dwadzieścia pięć dżuli. Będzie dwadzieścia siedem. No jest mniej więcej równo. Kto to wie.
Zrobimy poprzez grzewy, bo te blaszki są sfatygowane, to nie wiadomo, czy wszystkie złapią. No i dobrze, jeżeli to się okaże, że tu jest wszystko dobrze, to zrobimy całość tak. No i myślę, że tak by mogło być. To pozaznaczamy resztę blaszek. Dobrze, i co my tutaj jeszcze mamy? Tutaj jeszcze musimy przylutować jedną blaszkę w tą stronę. Będzie tu za co złapać. I coś tam będziemy kombinować. Tutaj damy taką troszkę dłuższą tą blaszkę. I teraz tak, żeby tutaj przygrzać, to musimy sobie coś podłożyć, żeby było wygodnie. Znowu to trzeba rozebrać. Pewnie dzisiaj jeszcze nie raz to rozbiorę i złożę. Może byśmy podłożyli jakieś stare ogniwo. I spróbowali to zgrzać na starym ogniwie, ale żeby nam się to nie pokleiło wszystko, to wsadzimy jakiś kawałek kartoniku może. Damy kawałek kartoniku. Mniej więcej damy na środek. I spróbujemy przygrzać tak, że tutaj przygrzejemy i tu. Może się uda dwa razy.
No tak średnio to wygląda. Nie wiem, czy wszystkie zgrzewy złapały. Spróbujemy to jeszcze poprawić. No nie jestem zadowolony. No to damy czterdzieści. Jakbyśmy tak spróbowali. Przeczyszczę elektrody, bo coś mi się tu nie podobają te zgrzewy. No i dobra, teraz już nie ma prawa nigdzie iść. No to zróbmy drugą stronę. Może tamta strona tak słabo szła, bo akurat nie tych małych nie podczyściłem. No dobra, co mogłem, to zrobiłem. No wszystko wyczyszczone, powinno to się jakoś zgrzać. Coś czuję, że to słabiutko idzie strasznie. To jest jakieś takie miejsce, się w ogóle nie chce zgrzewać. No załóżmy, że się trzyma.
No to jedziemy resztę. Czyli składamy znowu. Tylko teraz tak. Jak to zrobić, żeby nie zrobić zwarcia? No i nic, jakoś to będziemy próbować. Więc sobie zaznaczymy, że to jest jedyneczka. No powiedzmy, że tu pasuje. Tu pasuje. Tu pasuje. Dobra, jedziemy z drugą stroną. No to co? To nie pozostało nic innego, jak to teraz poskładać do kupy. No i myślę, że już to zgrzewanie do samych ogniw będzie łatwe i przyjemne. Bo te blaszki jakieś, nie wiem, są strasznie grube. Ciężko tutaj cokolwiek przegrzać. Mm, tu pięknie iskry lecą, czyli znaczy, że idą śliczne zgrzewy. Dobrze, zmierzmy sobie napięcie. Mamy dwadzieścia jeden woltów.
Czyli tak jak miało być. Jeszcze sobie tu sprawdźmy na balanserze. To chyba te skrajne piny. Dobrze, mamy dwadzieścia jeden woltów. I możemy go składać. Jak to było? To było tak. Czyli musi być tak. Jeszcze ten dziad. No i mamy maszynę złożoną. Czyli tutaj będzie największy kłopot przy zgrzewaniu tych blaszek do blaszek. Chociaż niby zgrzewarkę mam porządną K-Welda, ale tutaj sobie tak ledwo radziła przy grzaniu blaszek do blaszek. No blaszek do ogniw, no to oczywiście nie ma problemu. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Dziękuję, pozdrawiam.